To jest najsłynniejszy pomnik żeglarza na świecie. Postawiono go tutaj na pamiątkę pewnego spotkania z drugiego kwietnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy para królewska, Izabela i Ferdynand, spotkali się z pewnym żeglarzem. Ten żeglarz opowiadał im o swojej wyprawie do Indii Zachodnich, jak sądził, ale nową drogą, na zachód. Tym żeglarzem był Krzysztof Kolumb. Zapraszam Państwa do żeglarskiej Barcelony.
Barcelona, stolica Katalonii. Miasto artystów, żeglarzy, zabytków architektury i świetnej kuchni. Historia i współczesność egzystują tu obok siebie w idealnej symbiozie. Antonio Gaudi, Juan Miro, José Carreras i Montserrat Caballé to twarze Barcelony, centrum kultury europejskiej, sztuki i piłki nożnej. Ale Barcelona to także ważny port nad Morzem Śródziemnym i Marina Port Vell, jedna z najchętniej odwiedzanych przez żeglarzy z całego świata. Dzięki swojemu położeniu miasto zawsze było otwarte, ciekawe świata i nowych wyzwań, a przy tym zwyczajnie przyjazne swoim mieszkańcom i gościom, którzy odwiedzają Barcelonę przez cały rok. A przywitanie Nowego Roku w Barcelonie to nie tylko turystyczna atrakcja, to styl życia.
Ta czołówka towarzyszyła nam od szóstego września ubiegłego roku. Wtedy we francuskim Breście kapitan Tomasz Cichocki, olsztynianin, rozpoczął swój rejs życia. Miał to być rejs samotny dookoła świata, bez zawijania do portów. Byliśmy z kapitanem do końca, do piętnastego listopada, kiedy w dramatycznych okolicznościach na Oceanie Południowym kapitan przerwał swój rejs.
Niestety sztorm, który, który zniweczył ciężką pracę wielu ludzi, kazał mi wrócić na chwilę na ląd. Mam nadzieję, mam nadzieję, że kolejna próba, jaką chcę podjąć we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, będzie już ostatnią i będzie tą próbą, która zakończy się sukcesem. W końcu kiedyś trzeba pokonać ocean.
Ale żeglarze nigdy nie przestają marzyć. Jednym się nie udaje, inni płyną dalej. Na Oceanie Indyjskim ściga się flota wielkich regat Volvo Ocean Race, a Barcelona żyje startem swoich regat. Barcelona World Race. Regaty załóg dwuosobowych dookoła świata bez zawijania do portów. To jeden z jachtów, który wystartuje w Barcelona World Race. Na tym jachcie będą płynęli Jörg Richers i Sebastian Odigan, czyli załoga niemiecko-francuska. Jörg to debiutant, ale Sebastian to stary morski wyga. Już trzykrotnie był na Hornie i startował w wielu oceanicznych regatach.
I'm really excited um, to do this race.
To wszystko jest ekscytujące i ciekawe dla mnie.
So it will be interesting, and I'm really happy that Sebastian is in the race with me because he's got a lot of experience in the south, so uh, that will be easier, make it easier for me.
Cieszę się, że płynie ze mną Sebastian. On ma duże doświadczenie na Oceanie Południowym, dzięki czemu będzie mi łatwiej.
Pour moi, c'est une bonne expérience et c'est surtout un très bon entraînement pour le Vendée Globe que je vais faire euh, dans deux ans.
Dla mnie to też jest dobry trening przed regatami Vendée Globe dwa tysiące szesnaście, w których zamierzam wziąć udział i powalczyć.
Nie będę Państwa zanudzał szczegółami technicznymi tego jachtu. Powiem tylko, że jednorazowo na tym maszcie można postawić sześćset metrów kwadratowych żagli. Porównajcie to z wielkością własnego mieszkania. Ale bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje się pod pokładem. Zapraszam. Zapraszam Państwa pod pokład, aby pokazać, w jakich warunkach żeglarze spędzą najbliższe sto dni. Jörg, what, what is this?
That is our navigational computer.
To nasz komputer nawigacyjny.
We receive uh, the weather files on, and we're doing our strategy and tactic on.
Będzie nam pomagał ustalać strategię i taktykę wyścigu.
Aha. A what about your beds? That one?
That's uh, that's
Koje, proszę Państwa, to są koje. Okay, and the most important, what about kitchen? Where is kitchen?
To jest kuchnia.
No, what is this?
this is our this is uh, a jetboil you use to um, heat water in, and then you put the heat the hot water into a freeze-dried food, and after five minutes you get a perfect um, meal.
To służy do przygotowywania posiłków. Zalewa się gotowe jedzenie gorącą wodą i w pięć minut mamy posiłek. Bardzo smaczny.
Really tasty.
<laughs> I think so. Proszę Państwa, i to tak naprawdę wszystko. Tutaj nawet nie ma toalety. Nie ma toalety, dlatego że wszystkie swoje potrzeby fizjologiczne żeglarze załatwiają po prostu na zewnątrz, a fale i tak to wszystko wyczyszczą. I w takich warunkach, proszę Państwa, sto dni na pięciu oceanach. To jest sport naprawdę dla prawdziwych twardzieli.
dwadzieścia siedem tysięcy mil żeglugi. Start i meta w Barcelonie. Za Gibraltarem, szlakiem kapitana Cichockiego. Wokół trzech przylądków. Przez pięć oceanów. Osiem dwuosobowych załóg, wśród nich wielkie żeglarskie gwiazdy i oceaniczni debiutanci, jednak nie bez szans. Alex Thompson, czterdziestoletni Anglik, uczestnik największych regat samotnych żeglarzy, ale także pomysłodawca oryginalnych akcji promujących żeglarstwo. Popłynie z Pepe Ribesem, czterdziestotrzyletnim Barcelończykiem. Jedyna kobieta w stawce, Anna Corbella, trzydziestoośmiolatka także z Barcelony, w załodze z Gerardem Marinem. Jest także miłośnik małych łódek, górskich wspinaczek i szybkich samochodów, najbardziej ekscentryczny w całej stawce, pięćdziesięciodwuletni Guillermo Altadill.
Właśnie odpływa jacht Spirit of Hungary. Płynie na nim Nandor Fa, Węgier, najstarszy uczestnik regat, sześćdziesięciojednolatek z najmłodszym Amerykaninem Konradem Colmanem.
Pożegnania. Jachty płyną na linię startu, żegnane przez rodziny żeglarzy, przyjaciół i miłośników żeglarstwa z całego świata. Port Vell pęka w szwach.
Do startu pozostała jeszcze godzina. Plaża w dzielnicy Barceloneta już się powoli zapełnia. Tutaj za godzinę będzie kilkanaście tysięcy fanów żeglarstwa z całego świata. Są tutaj także miłośnicy tego pięknego sportu z Polski.
My jesteśmy w Barcelonie od niedawna. Przyjechaliśmy tutaj właściwie spędzić Nowy Rok, a tu moja żona z synkiem postanowili również dołączyć do mnie, żeby zobaczyć start do Barcelona World Race.
Pozdrawiamy wszystkich z Polski z promieniami słońca i noworocznie. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, i przyjechali tutaj także goście z Nowego Jorku, pani Deborah i Igal Goldfarb. Państwo mieszkają w Nowym Jorku na łodzi i są w ogóle wodnymi ludźmi. Do you like water? Do you like sailing?
Uwielbiam wodę. Urodziłam się na łodzi i potrzebuję być na wodzie. To fantastyczne być tu w Barcelonie podczas tego wydarzenia.
The weather cannot be beat, so we're very lucky that everybody that we can enjoy this race uh, event, and uh, it's really beautiful.
No i pogoda jest wspaniała. Mamy dużo szczęścia, że możemy tu być ze wszystkimi. Jest po prostu pięknie. Szczęśliwego Nowego Roku życzę wszystkim żeglarzom, a szczególnie tym z Polski.
trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku, godzina trzynasta. Rozpoczęły się właśnie regaty Barcelona World Race. Morderczy wyścig po sławę żeglarską, po pieniądze, także po przyszłość tych żeglarzy. Trasa jest ustawiona tak wzdłuż plaży, aby wszyscy, którzy chcą oglądać, a jest w tej chwili ich tutaj kilkanaście tysięcy, mogli dokładnie przyjrzeć się jachtom. One powrócą tutaj do Barcelony za mniej więcej trzy miesiące.
Barcelona World Race niestety bez naszych żeglarzy, bez naszej reprezentacji, co nie zmienia faktu, że zarówno żeglarki, jak i żeglarze, którzy tam uczestniczą, są to ludzie odważni, naprawdę nietuzinkowi. Życzę im więc wszystkiego najlepszego, życzę im stopy wody pod kilem.
jedenaście godzin po starcie. To dopiero początek wyścigu, ale Barcelończycy już o nim nie myślą. Barcelończycy witają nowy dwa tysiące piętnasty rok.
Barcelona powitała nowy rok, a żeglarze w Barcelona World Race mają za sobą pierwszą dobę na morzu. Pokonali mniej więcej dwieście pięćdziesiąt mil, czyli jedną setną trasy. Ale ten morderczy wyścig tak naprawdę dopiero się zacznie. Wczoraj kierunek wskazywał im Krzysztof Kolumb. On ich także powita za trzy miesiące, tak jak wita wszystkie żeglarki i żeglarzy, którzy przypływają tutaj do mariny Port Vell w Barcelonie.